Siema, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Zapewne pamiętacie, jak przechodziłem tego tutaj parkura. Poprosiłem mojego kolegę, żeby mi zbudował następnego. No i jest. Już zaznaczyłem sobie punkt odrodzenia, więc chyba możemy lecieć. Podobno to jest trudniejszy parkour, ale zobaczymy. Hop. Ażem wyskoczył normalnie geniusz. Hop, hop. Ja pierdolę. Nie, nie, dobra, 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 dobra. Jadymy. Huu. Dobra. Kurde. Sprint mi się wyłączał. Hop, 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 hop. Wow. Hop. Dobra, mamy to. Klikamy następne łóżeczko. I teraz pyk, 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 pyk. Wow. Wow, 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 wow. Hop. Hop. Dobra, mamy to, mamy to. Następne łóżko już. Dobra. Teraz lecimy z takim skokiem. Aha. No niestety. <laughs> Okej. Hop. Lód. Coś mi kolega mówił, że na lodzie mam te bez shifta iść. Co jest? Ja nie mogę. Okej. Hop. Okej. No i tutaj i na kratach też mi powiedział, że też bez shifta. Wow. Okej. Wow. Ledwo, ledwo, ledwo. Jest. Uff, przeszłem to, okej. I hop, dobra. Dobra. Co jest? Tam już jest koniec?
Dobra. Kurde, nie mogę się ustawić. O, dobra. Oho. To będzie trudniejsze, niż myślałem. Ja nie mogę. Ej, dobra, widzowie, to jest trudne. Mówię, to będzie za krótki odcinek normalnie. A to chyba się trochę pomęczę. Dobra. Okej. Idę. Pyk. Dobra. To się cofam. I... A. Czekajcie, miniaturkę zrobię. Okej, już popstrykałem kilka screenów na miniaturkę. Okej. Kurde. Nie nadążam skoczyć. Kurde. Dobra. Albo to trzeba właśnie... Tak! Ja pierdzielę. Ej, no co jest? To jest nierealne. Czekajcie, ja zapytam kolegę, czy to w ogóle można... Okej. Kolega tam mi pomógł. I tak teraz to zrobić. Po prostu rozwalił tego tutaj klocka i jakoś tam muszę zeskoczyć, bo to chyba są jakieś 4,5, to znaczy 3,5 kratki. Ej, co jest? Udało się. Rozumiem, że ja mam wskoczyć na tą kratę.
Hop. Dobra. Hop. Nie! Tego się nie da zrobić. Ej, czekajcie, widzowie, czekajcie. Ja spróbuję trochę oszukać. Da się? <laughs> Mamy co? Widzowie, przeszliśmy parkura. Całego parkura przeszliśmy. Jeśli chcecie następnego parkura, to zostawiajcie łapki w górę, na 3 łapki w górę pod tym filmem i będzie następny parkour. Do zobaczenia. Elo.